Witam bardzo serdecznie. Dziś krótko o dwóch rzeczywistościach i dwóch spiralach. Wielu fizyków nauki bada strukturę wszechświata. Wielu z nich jest teoretykami propagujący wiedzę, że wszechświat posiada wieloskalową strukturę. Do takich należy George Ellis, który twierdzi, że istnieją multiwersy. Jednak ograniczenia nauki wynikające z samej metodologii utrudniają zbadanie teorii wieloświata. Jest to trudne, a nauka nie posiada ku temu odpowiednich narzędzi. Gigant fizyki, noblista Steven Weinberg zakłada istnienie wszechświatu, że każdy wszechświat można by wyjaśnić jako rezultat jakiegoś planu. Z kolei twórca zasady antropicznej John Barrow uważa, że wszechświat jest tak skonstruowany, aby mogło powstać w nim życie. Teoria strun z kolei to koncepcja w fizyce teoretycznej, zakłada istnienie 10 lub 11 wymiarów. A wielu innych fizyków uważa, że Stwórca w kosmosie może przejawiać się jako stworzenie fundamentalnych praw, które doprowadziły do naszego powstania, a prawa, które istnieją w kosmosie, nie są dziełem przypadku. Opiekunowie porządkują tą wiedzę, nadając jej zupełnie inny wymiar spojrzenia. Wyjaśniają nam, że podstawą całego stworzenia jest naturalny plan. W naturalnym planie całego stworzenia istnieje otwarty i ciągły przepływ świadomości, informacji i energii z wyższych poziomów na niższe i z powrotem. Świadomość tworzy rzeczywistość, czyli nasz 15-wymiarowy matrix. Opisany jest on w odcinku 37 i 49. Świadomość doświadcza poprzez wielowymiarowe relacje. Te relacje energetyczne reprezentują powiązania świadomości. Są to nauki Christos. Wszelkie przejawione formy tego planu opierają się na szablonie manifestacji, który zaczyna się od pierwotnego porządku i przez który świadomość może doświadczać. Wszechświat zasilany jest energiami siły życiowej. Wszystko, co zbudowane jest na kodzie Chryst, określone jako Christos, to znaczy, że posiada zdolność do nieustannej samoregulacji, czyli posiada otwarty przepływ obiegu świadomości, energii, siły życiowej pomiędzy źródłem a polami manifestacji. Świadomość jest energią, energia jest świadoma, żywa.
Nauki o wewnętrznym Chrystusie mówią, jak jesteśmy powiązani ze strukturą wielowymiarową. A prawdziwa duchowość jest wewnętrznym przejawem praw energetycznych, które są uniwersalnymi prawami wszechświata. Świadomość to nie tylko duch czy nauka. To duchowa nauka łącząca obie domeny. Nauka i religia nie powinny być rozdzielane, a powinny stanowić jeden zbiór wiedzy. Dlaczego? Ponieważ zostały one ustawione w biegunowości w stosunku do siebie na naszej Ziemi. Łącząc je w jedno, daje efekt nauki duchowej. Ta nauka przekazywana jest w materiałach od opiekunów. Pierwotny plan stworzenia poddany został pewnym działaniom przez intruzów. Zaburzenie naturalnego planu i porządku powoduje to, że następuje odcięcie bezpośrednich połączeń i przepływów ze źródłem, odizolowanie ich, przez co taki system staje się zamknięty. Wieczny przepływ może zostać zaburzony poprzez zerwanie połączenia lub zmiany jego kątu przepływu. Jeśli zostanie to zmienione, to następuje nieprawidłowy ruch i działanie przepływów elektrycznych, a to w konsekwencji odwraca wirowanie Merkaby i następuje brak możliwości powrotu do naturalnych prądów wiecznego życia, dopóki odcięty system wyczerpie ładunek, który mu pozostał. Nawet nasze DNA jest planem tego, co definiujemy jako życie, ponieważ DNA odgrywa rolę nie tylko w kształtowaniu naszych fizycznych ciał. Jest łącznikiem pomiędzy naszą świadomością, naszymi ciałami i doświadczeniami w wielowymiarowej rzeczywistości, interakcji z każdym wymiarem. Nasze DNA posiada 12 nici, z których część jeszcze śpi. Są one odpowiednikami 12-wymiarowych poziomów Matrixu. Niektórzy ludzie na naszej Ziemi posiadają ich więcej. To są istoty na przykład indygo. Materiały opiekunów, które uczy Ashayana, przedstawiają nam, jak funkcjonują złożone cykle czasowe naszej kosmicznej matrycy, Merkaby, siatki Katary, fizykę i strukturę wielowymiarową. To wszystko działa jak idealny mechanizm. U podstaw całego stworzenia jest siatka Katara. Samo słowo Katara oznacza K, światło, Ta, dźwięk, Ra, wieczny duch. W oryginale siatka ta zawiera 12 wzajemnie połączonych ze sobą sfer. W zmutowanej siatce Katara zamkniętych systemów tych sfer jest mniej, 10, 11 albo nawet i 9. Plan Katary Stanowi szablon. Ten szablon znajduje się również w naszych ciałach, bo stanowi szkielet naszego DNA. Nasze DNA to 12 podwójnych nici i odpowiada 12-wymiarowym pasmom częstotliwości. Boski plan naszego matriksu czasu nazywany jest uniwersalnym kompleksem templariuszy. Stąd pochodzi nazwa Templar. Samo słowo templariusze w historii zostało przejęte przez rasy z przymierza lucyferiańskiego, które przejmowało kodowanie istot linii Grala, w efekcie czego budowali sobie super rasę, nazywając siebie liniami rycerzy templariuszy, która czyniła ich bardziej kompatybilnymi z różnymi częściami sieci. 12 sfer siatki Katary są poziomami wymiarowymi i są też centrami energii oraz portalami, czyli gwiezdnymi wrotami. Działają jak tunele czasoprzestrzenne, które umożliwiają poruszanie się do różnych miejsc w całym matriksie czasu. Nasza Ziemia jest właśnie takim miejscem w całym matriksie czasu, ponieważ stanowi uniwersalne gwiezdne wrota numer 3. Dlatego też jest obiektem zainteresowań pewnych ras. Jednak ta naturalna rzeczywistość została zmutowana. Nawet nasz układ słoneczny został zmutowany przez technologię Bestii 666, który spowodował nachylenie Ziemi o 23,5 stopnia. Dlaczego tak się działo? Ponieważ zajęcie siatki Katary, czyli tych 12 punktów szablonu, umożliwiałoby upadłym rasom kontrolowanie matriksu czasu w całości, a przy tym całego życia w nim. Technologia Bestii zmieniła działanie w systemie obiegu energii, a wówczas taki system staje się systemem martwego światła. Kod spirali Fibonacciego jest częścią tej technologii. Ogólnie rzecz biorąc, procesy te dodatkowo zostały wzmocnione przez manipulowanie naszym umysłem, programy podprogowe na przestrzeni całej historii. Prawdziwa nauka duchowa godzi fizykę, naukę, duchowość. Nie rozdziela ich, ponieważ stanowią one jedno. Segregacja tych elementów świadczy, jak słabo rozwinięte jest społeczeństwo, ponieważ sprzyja to łatwemu manipulowaniu w każdym z tych elementów. Nauka duchowa obejmuje całość, czyli życie, umysł, wszechświat i ducha. Wszystko to podlega tym samym naturalnym zasadom. Wychodzimy z epoki wiary, przechodząc do epoki wiedzy. Wierzyć znaczy wiedzieć, w przeciwieństwie do tego, że jak zobaczę, zmierzę, to uwierzę. Dlaczego? Ponieważ takie pytanie, czy możesz mi to udowodnić, pytanie takie blokuje osobę, stawia ją w miejscu, zniechęca człowieka do poszukiwania wiedzy za pomocą nieobiektywnych, niepomierzalnych zdolności, czyli za pomocą odbioru wibracji, intuicji. Te czynniki wychodzą znacznie poza ograniczenia naukowego szkiełka i lupy. Intuicja to informacja od wyższego ja, przesyłana jest za pomocą ciała i podświadomego umysłu. Dlatego też nauka na naszej planecie poprzez swoje programy tłumiła tą właściwość. Technologia, która mocno rozwija skrzydła na naszej Ziemi, powoduje, że dopływ informacji za pomocą właśnie technologii tłumi naturalne potencjały rozwojowe jednostek. Jest to kolejne zaburzenie na Ziemi, ponieważ w równowadze zasadniczym jest, aby technologia szła w parze z rozwijającą się jednostką, a sama technologia ma znaczenie drugorzędne. O technologii była mowa w odcinku numer 50. W taki właśnie sposób przejmuje się organiczne struktury i systemy. Na naszej planecie wprowadzone zostały mechanizmy powodujące nierównowagę. Można tutaj wymienić na przykład system edukacji, który poprzez wprowadzenie specyficznego nauczania, które stymuluje lewą półkulę mózgu, czyli logikę, analizę i rozumowanie, tłumiąc przy tym czynności prawej półkuli, intuicję, wyobraźnię i kreację. Einstein powiedział kiedyś, czego nie możesz sobie wyobrazić, nie możesz odkryć. Nauka jeszcze nie uznaje umysłu jako jednostkę świadomości ze spektrum energii. Kolejny przykład to wiedza i technologia medyczna, która dostarcza nam coraz więcej informacji na temat, co nam dolega, a także jak można pozbyć się tego za pomocą technologii. Dostarcza nam sprzętów medycznych, które mają być cudotwórczą technologią, ale zasadniczo brakuje edukacji zachęcającej nas do samodzielnej odpowiedzialności i zdolności do samouzdrawiania. Wielu medyków, którzy wyłamują się z ogólnych tendencji, porównuje programy studenckie sprzed kilkudziesięciu lat do obecnych. Podstawowe informacje uczące chociażby o ziołach zostały usunięte z programów albo skrócone. Przykład dr Hudy Clark, która po publikacji swojej książki musiała uciekać ze Stanów. Chodzi o jej odkrycie, leczenie nieuleczalnych chorób poprzez bardzo proste sposoby, na przykład za pomocą ziół, które bardzo szczegółowo omawia w tych książkach. To tylko kilka przykładów. Szukając ich w całej przestrzeni znajdziemy ich znacznie więcej, a które miały wpływ na zakłócanie i modelowanie naszej rzeczywistości. W efekcie tych zakłóceń mamy rozwój masowy ego, co skutkuje brakiem równowagi, doświadczenia współczucia czy punktu widzenia drugiej istoty. Nasze doświadczenia na Ziemi opierają się na dwóch rzeczywistościach, które funkcjonują równocześnie, a każda buduje oddzielne, różne rzeczywistości, bo każda z nich opiera się na swojej geometrii, fizyce i prawach, które nakładają się w tej rzeczywistości istnienia. Nasza rzeczywistość składa się z dwóch kreacji. Jedna oparta jest na wiecznym życiu, druga opiera się na zamkniętym, skończonym życiu.
Każdy wzór tych dwóch kreacji tworzy spiralę energii, która wychodzi z rdzenia, a wynikiem tego są nasze doświadczenia w tych dwóch rzeczywistościach, które tak na dobrą sprawę stwarzały wiele problemów na tej planecie i w galaktyce Drogi Mlecznej. Nawet natura uległa kodowaniu metatronicznemu i utrzymuje ten wzór od długiego czasu. Mowa tutaj o muszelkach, kwiatach, płatków śniegu. Płatki mają nachylenie kąta 60 stopni. Dlatego w efekcie z jednej strony mamy naturalny, a z drugiej sztuczny system i oba funkcjonują w naszej przestrzeni. Otwarty, naturalny system daje połączenie ze źródłem, rozwój, wzrost, ekspansję i przyjemne doświadczenia. Sztuczna kreacja ma tendencję do używania technologii i mechanizmów kontroli. Naturalna struktura opiera się na kryształowej spirali. Jest to organiczna struktura, która utrzymuje przepływ świadomości. Druga to metatroniczna, spirala Fibonacciego, skończona nieorganiczna struktura. Zewnętrzna kreacja opiera się na wzorze. Geometria tego wzoru opiera się na kodzie chrystusowym. Kryształowa spirala, która jest programem kreacji wiecznego życia. Oparta jest ona na wzorze matematycznym, z którego się wyłania, wychodzi bezpośrednio z punktu centralnego, łączący wszystko. Ten wzór ma nas doprowadzić do pierwotnej formy. Nasze myśli działają w podobny sposób, stają się programem matematycznym, który staje się boskim wzorem albo nie. Dlatego ważne jest to, czym karmimy nasze umysły. Proces ufizyczniania myśli krystalizuje się w ciele kryształowym. Jest to pierwsze miejsce, gdzie myśl lub intencja krystalizuje się. Obie te kreacje podążały przez bardzo długi czas. Wiele sporów, konfliktów koncentruje się wokół tych dwóch systemów. Ale następuje rozdzielenie tych rzeczywistości. Dotychczas metatroniczny kod próbował ściągnąć organiczną spiralę, czyli złapać jak najwięcej kwantu życia. W ostatnich latach działo się to poprzez zaniżanie częstotliwości na naszej planecie, na przykład różne działania eksperymentalne, albo też poprzez serię pulsów, trąb, które były serią pulsów energetycznych. Po co to robili? Między innymi po to, aby zaniżone częstotliwości były kompatybilne z metatroniczną spiralą. Spirala metatroniczna używana była do porywania energii z naturalnego przepływu spirali kryształowej, aby przekierować i przygotować tą energię. Upadły, skończony program metatroniczny, sztuczna kreacja, jest skończona w przeciwieństwie do kreacji wiecznego życia, znana jako kod chrystusowy, który oparty jest na matematycznych i geometrycznych prawach, kierujące współzależność materii i energii. W wiecznych, organicznych systemach następuje oddech ciągły, inaczej przepływ zwrotny do poli świadomości boskiego źródła, aby odnawiać energię. Wiecznie oddychające systemy są jak układ krążenia, natomiast w systemie metatronicznym nie ma tego oddechu. Dlatego Potrzebuje on zastąpić go poprzez żywienie innymi systemami, inaczej zaczyna sam siebie zjadać. Metatroniczne kodowanie oparte jest na systemach czarnych dziur. Metatroniczny system karmi się żywymi systemami, ponieważ został odcięty od źródła. Karmi się używając swoich programów, wysysając energię, ponieważ nie ma przepływu zwrotnego z polami świadomości źródła. Dlatego istnieją wojny, konflikty i szeroka ekspansja o zasoby energetyczne, bo zasoby energetyczne stają się kwestią priorytetową. W zamkniętych systemach świadomość zostaje, nazwijmy, uwięziona, zablokowana, a ta opcja nie jest dozwolona. W systemach zamkniętych, odciętych od pierwotnego źródła, świadomość, która normalnie, naturalną drogą nie może zintegrować się ze źródłem, istnieje ścieżka miłosierdzia, w której dochodzi do rozpadu świadomości w kosmiczny pył, czyli we fragmenty, które powracają do źródła. Następuje uwolnienie tej świadomości właśnie poprzez rozpad. To jest ścieżka, w której świadomość niestety traci całą swoją tożsamość i doświadczenia, nie wnosząc informacji do źródła. Takie nadużycia i manipulacje miały miejsce przez wiele, wiele lat, ponieważ narzucony jest odgórnie kontrolowany porządek i struktury kontrolne. Tworzone jest sztuczne życie za pomocą technologii metatronicznej, tworząc w efekcie system oderwany od naturalnego porządku i połączenia ze źródłem. Ale nadszedł czas zabezpieczenia kodu Chrystusowego, dlatego został wprowadzony zabór bezpieczeństwa. I wiadomo było to już w 2011 roku, że nie dojdzie do przejęcia spirali kryształowej przez spiralę metatroniczną. To zabezpieczenie to taki zawór, który wprowadzony został na naszej Ziemi i wprowadzany jest on niezwykle rzadko. Powoduje on, że system zostaje zabezpieczony przed zapadnięciem. To zabezpieczenie aktualnie sprowadza do nas plazmowe częstotliwości i są to ekstremalnie potężne częstotliwości. O tym opiekunowie uczą już od ponad 10 lat, jakie zmiany będą generowane przez to, jakie zmiany będą zachodzić na Ziemi i co będzie się dziać w biologicznych formach, czyli w naszych ciałach. O tym była też mowa w przedostatnim odcinku, o nowej strukturze w naszym ciele fizycznym. Nawiązuje to też do zabezpieczenia, któremu poddano naszą Ziemię. Te schodzące częstotliwości stopniowo odwracają zniekształcenia, które powstały na Ziemi i będą przywracały je do właściwych ustawień fabrycznych, czyli następuje reset i przywracanie oryginalnego boskiego wzoru. Połączenie z tym wzorem nastąpiło w 2000 roku i stanowi ono kluczową linię życia na naszej planecie. Jest kluczem do ewolucji i rozwoju. Oczywiście dla wszystkich, jeśli wykażą taką wolę. Zatem życzę nam wszystkim harmonii i spokoju, bo poprzez jakościowe stany naszego zachowania podnosimy się na wyższy poziom, a wyższy poziom to wyższe częstotliwości. Do usłyszenia.